Kacze Opowieści.
Uważam, że powinien pan przerwać tę pracę i odpocząć.
Wielka burza w głowie Bubby.
Przepraszam za wyrażenie, ale ma pan już wory pod oczami.
Będę potrzebował sporo worów, żeby przenieść te skarby. Jestem na najlepszej drodze do odnalezienia miejsca, gdzie starożytny władca Pinków złożył swe bajeczne skarby. Brakuje mi tylko geniusza, który odczytałby te napisy.
Melduje się trzech geniuszy!
Nie, chłopcy, nie mam teraz czasu na żadne zabawy.
Nie przyszliśmy się bawić, tylko pokazać ci nasze świadectwa.
Na żółte dziobki, same piątki. A jak tam Bubba? Nigdy nie widziałem tak złego świadectwa.
Buba się starał.
Tak, wujaszku, Buba pracował bardzo ciężko, żeby zdobyć te straszne stopnie.
Co to za wyniki? Czy niczego nie nauczyłeś się w tej szkole?
Buba nauczył się w berka. Pieszczoch berek. Pieszczoch, łapnie, łapnie, łapnie. <laughs>
Tak, z rozrabiania miałbyś piątkę, ale takiego przedmiotu nie ma chyba w szkole. Idź teraz do siebie i poczytaj książkę.
Chłopaki, zróbmy coś dla naszego przyjaciela. Nalejmy Bubie oleju do głowy.
Owszem, chłopcy, mogę uczyć Bubbę, jeśli tego chcecie, ale on nigdy nie dorówna swoim rówieśnikom z powodu swojego mózgu. Mózg Bubby jest bardzo prymitywny.
I już nic się nie da zrobić, diodak.
No, wiecie, zawsze jest jakieś rozwiązanie.
Wow! Ale kask!
To coś więcej niż kask, Zyziu. To wzmacniacz szarych komórek. Dzięki niemu Bubba stanie się o wiele mądrzejszy.
Powiedz coś! Coś ci się stało w głowę?
Odnoszę wrażenie, że ucierpiała tylko tylna część mojego korpusu.
Rety! Ten myślący kask działa! Buba jest geniuszem!
Owszem, potrafi się co nieco.
No to sprawdźmy, co potrafisz, Bubba. Może rozwiążesz równanie, nad którym głowię się od wielu lat.
Nie widzę w tym problemu. To przecież takie jasne jak 2 razy 2 jest 4.
Och, ten wzmacniacz przestał chyba działać.
Nie martw się, Bubba. Żeby stać się geniuszem, trzeba się nieźle napracować. Prochu też nie wymyślono w jeden dzień.
Poddaję się. Nie widzę tu rozwiązania.
Może ty nie widzisz, Zyziu, ale rozwiązanie jest widoczne dla kogoś z moim rozumem.
Buba, czy Diodak zreperował już kask?
Przekonajcie się sami.
Nic ci nie jest, Buba?
Efektywność moich szarych komórek wzrasta proporcjonalnie do liczby impulsów elektrycznych wysyłanych z myślącego kasku. Tłumacząc to na język dla was zrozumiały, jestem bardzo mądry.
Czy nie za bardzo mądry?
Pozwolicie, że to dokończę.
Rety! Ale szybko! Jak ty to robisz?
To proste jak pi. Oczywiście podniesione do 20 potęgi.
A, nigdy nie słyszałem o żadnym pi. Chyba że jest to skrót od piwo, ale podniesione do potęgi.
Nie zrozumiałeś, Hyziu. Trzeba być bardzo mądrym, żeby zrozumieć geniusza.
Słuchaj, chodźmy lepiej na dwór pograć w baseball.
Wybiorę się raczej do biblioteki. Mam takie duże zaległości w nauce.
A, widzicie, cośmy narobili? Chyba wypożyczyłeś wszystkie książki z biblioteki.
Nie wszystkie. Zostawiłem książki do kolorowania. Zupełnie nie widzę sensu w kolorowaniu.
No nie, kiedyś lubiłeś rysować.
Teraz robię tylko to, co potrzebne jest do szkoły. Chcę, by pan McKwacz był dumny z moich naukowych postępów. Głupiutki Buba już nie istnieje. Ach, fe! Co za prymitywne zachowanie. Ktoś o takim intelekcie jak ja nie zadaje się z kimś, kto ma w głowie tylko namiastkę mózgu. A tak w ogóle to miejsce jest dla mnie zbyt, szczerze mówiąc, prymitywne. Doprawdy, to krzesło jest twarde jak kamień, bo to jest kamień, mnie jest potrzebna kanapa. To nie są odpowiednie warunki do pracy umysłowej.
O, niech to gęś kopnie, obrabowano mnie. Ktoś ukradł moje białe kruki. Buba, co ty tutaj robisz?
Dokładnie mówiąc, czytam w tej chwili fascynującą pracę o rozwoju ewolucyjnym szczypawki panamskiej.
O, to niewiarygodne.
A więc pan też czytał te rewelacje?
Ja nie myślałem o szczypawkach. Nie mogę uwierzyć, że tak się zmieniłeś, Buba.
I to na lepsze gwarantuję. W istocie naszkicowałem tu kilka projekcików mogących zwiększyć pańskie zyski.
O, to zbyt piękne, żeby mogło być prawdziwe.
Zapewne zgodzi się pan, że umysł tak wspaniały jak mój wymaga odpowiednich warunków. Moja jaskinia jest dla mnie teraz za skromna.
Możesz tu zostać tak długo, jak tylko zechcesz i myśl intensywnie, zwłaszcza o moich pieniądzach. Wy, chłopcy, moglibyście się wiele nauczyć od Bubby.
Myśmy się już czegoś nauczyli. Tęsknimy za dawnym Bubą.
O tak, on był uroczy, ale taki głupiutki. Umysł z epoki kamienia łupanego.
Tak, i chyba coś ci z niego w głowie zostało.
Na szczęście niewiele. Wiem, że droga do serca Sknerusa prowadzi przez jego skarbiec. Postaram się zatem powiększyć jego zawartość o miliony dolarów. Lecz najpierw odrobię lekcję do szkoły. Obiecałem nauczycielce, że zaliczę jej przedmiot w tym tygodniu.
Przecież właśnie oblałeś pierwszą klasę.
<laughs> Może to zabawne, ale tytuł mojej rozprawki brzmi: jak w tydzień przejść z zerówki na wyższą uczelnię. Zatem drugie prawo termodynamiki można interpretować w ten sposób, że entropia wzrasta z prawdopodobieństwem stanu do maksimum, co jest równoznaczne ze spadkiem energii E do minimum.
Panie Ostry Dziób, dokąd pani idzie?
Wracam do szkoły, do pierwszej klasy.
Chłopaki, chodźcie do kina. Tak, grają ulubiony film Bubby, Różowy Kocur znowu uderza.
Idźcie beze mnie. Dziś na uniwersytecie jest wykład, który mnie niezwykle interesuje. Po wykładzie będę pracował nad optymalnymi rozwiązaniami interesów pana McKwacza.
Rety, Bubba staje się nudniejszy niż najnudniejszy dorosły.
To jest geniusz, najprawdziwszy geniusz,
Bubba ma chyba talent do robienia interesów.
który rośnie z minuty na minutę. Wczoraj wymyślił, by wprowadzić na rynek hula hop, szaleństwo sprzed lat. A to mi przyniosło wzrost dochodów.
Gdzie jest teraz ten geniusz?
W swoim nowym domu. W bunkrze koncentracji.
Proszę o ciszę, geniusz pracuje.
Wymyśliłem peruki dla łysych niemowląt, muszki dla panów o krótkich szyjach, mechaniczne łyżki do butów i samogrzejące się kalesony dla Eskimosów.
Wszyscy chcielibyśmy wiedzieć, nad czym pracuje obecnie genialny Bubba.
Czy on może za mnie odrobić lekcję?
Niech mi powie, jakie słowo składa się z 7 liter i oznacza nazwę ryby. Proszę wszystkich o spokój. Pan Bubba nikogo już dzisiaj nie przyjmie.
Nawet nas? Bierz ich, pieszczoch!
Chwileczkę, a czy byliście umówieni?
Umówieni? Chcemy się tylko z Bubbą pobawić.
Niestety, Bubba nie ma już czasu na dziecinne zabawy. Pracuje teraz nad rozszyfrowaniem mapy starożytnego miasta Pinków.
Wielkie nieba, chyba zrozumiałem.
Nie ma czasu do stracenia. Wyruszamy do miasta Pinków po ich legendarny skarb.
To wprost niewiarygodne. Ledwie rzuciłeś okiem na instrukcję pilotażu, a już latasz lepiej od śmigacza.
Prawa aerodynamiki są dziecinnie proste, jeśli się zna teorię Archimedesa oczywiście.
Chłopaki, on się już tak nadyma, że nie zdziwię się, jak zaraz pęknie.
Zróbże coś, Buba!
Niestety nie mogę. Straciłem kontrolę nad maszyną. A w instrukcji nie było nic na temat latania bez skrzydeł.
Śmigacz na pewno by sobie poradził! I co cię tak bardzo cieszy?
Widzisz, ten upadek jest wspaniałym dowodem na prawo grawitacji.
O, mamy towarzystwo. Bardzo dziwne.
Uga, buga, laba, raba.
Co on powiedział, Buba?
Uga, buga, laba, raba.
No, to wiem i ja. Ale co to znaczy?
W rozwoju ewolucyjnym jest pan dalej ode mnie, więc powinien pan wiedzieć.
Dawny Bubba rozprawiłby się z tymi tubylcami.
Tak jak myślałem. Patrząc na architektoniczne rozwiązania tych budowli, muszę stwierdzić, że starożytni Pinkowie genialnie zaplanowali i zbudowali to miasto.
Ich potomkowie nie wyglądają na geniuszy.
Skąd się wzięliście tutaj?
Najpierw odpowiedz na moje pytanie. Dlaczego ci statyści z filmów fantastyczno-naukowych zestrzelili nasz samolot?
<laughs> Proszę nie zwracać uwagi na mego przyjaciela. Rzecz w tym, że szukamy skarbu starożytnych Pinków.
Strzeżemy tego skarbu od wielu pokoleń, odkąd zniknęli Pinkowie. Ale nikt nie może wejść do krypty, chyba że znajdzie się ktoś dorównujący inteligencją Pinkom.
A zatem sprawa załatwiona. Ja wejdę do tej krypty.
Nie! Żaden obcy nie ma prawa tam wejść. Zamknąć ich w piramidzie!
A niech to gęś kopnie, nie wydostaniemy się stąd.
Spokojnie, staruszku. Zdaje się, że jesteśmy dokładnie tam, gdzie chcieliśmy się znaleźć.
W więzieniu?
<laughs> Zastanów się, Hyziu. Piramidy nigdy nie służyły za więzienia. Były grobowcami, w których składano ciała władców i ich skarby.
Myślisz, że skarb Pinków może być tutaj?
Spróbujemy go odnaleźć.
Ale ten skarb nie należy do nas. Jest przecież własnością tubylców.
A cóż wart jest ten skarb dla tych prymitywnych odmieńców? Tylko ci, którzy znają różnicę między autentykiem a falsyfikatem, mogą go docenić.
No, całkowicie się zgadzam. Oni by ten skarb przerobili na błyskotki. Oto przedsmak tego, co mnie czeka. Tak, nie mogę się doczekać właściwego dania.
Według tej mapy owe drzwi są prawdziwym starożytnym komputerem. Klejnoty na nich umieszczone uruchamiają różne czynności.
O, świetnie, chłopcze, skarbie nadchodzę! Co to? Co ja zrobiłem?
Uruchomił pan reakcję łańcuchową mechanizmu samoniszczącego.
Jak można zatrzymać tę reakcję?
Jeśli ustalę kolejność przycisków i wywołam pewien określony muzyczny motyw, wówczas piramida nie ulegnie zniszczeniu.
A jak je naciśniesz w złej kolejności?
Wówczas powiem, papa życie.
Nie możesz myśleć trochę szybciej, Bubba!
Muszę się skoncentrować, a nie chcę, żeby mój kask się przegrzał. Źle, pośliznął mi się palec.
Paluszek i główka to szkolna wymówka.
A, otwarte! Udało ci się!
Geniuszowi zawsze się udaje.
Ten kask zupełnie ogłupił naszego Bubbę. Oho, idą nasi wielbiciele, ale chyba nie po to, żeby nas prosić o autograf. Mam nadzieję, że wiesz, dokąd iść, Bubba.
Spokojnie, kolego, rozszyfrowałem tę zagadkę. Raz, dwa, trzy.
Trzy korytarze. Który teraz mamy wybrać?
Niech pomyślę, prawdopodobieństwo pomyłki.
Ja nie będę myślał, tylko ucieknę, gdzie mnie nogi poniosą.
Zyzia moneta nigdy się nie myli. Wybieramy tę drogę.
Uwzględniając margines błędu na poziomie 0,2. A, to jest droga!
Co ja robię? Miałem się trzymać Bubby.
Hej, zaczekajcie na nas!
Musimy już być blisko. Czuję cudowny zapach skarbu.
Ja tam czuję tylko strach. Wielki strach!
Jestem kulka zagadka. Zagadki to dla mnie gratka. Kto odpowie prawidłowo, wyjdzie stąd cało i zdrowo.
Ach, uwielbiam zagadki. Zaczynaj.
Ile wynosi długość sznurka?
Rety, ale to łatwe. To wynosi...
Dwukrotną długość od środka do końców.
Jasne, wiedziałem.
To pierwsza zagadka, zostały jeszcze dwie. Co wyjeżdża z miasta przez 24 godziny na dobę?
Czy to roznosiciel gazet?
Nie, droga.
Dobra odpowiedź. Ostatnia zagadka. Jaki pokój nie ma ścian?
Ten pokój na pewno je ma!
Nie zawiedź nas teraz, Bubba.
Pokój na świecie.
Gratulacje. Rozwiązaliście trzy zagadki. Jesteście więc wolni.
Uuu, lubię zagadki, ale nie aż tak bardzo.
To już koniec, panie McKwacz. Teraz wystarczy tylko sięgnąć ręką. Proszę.
Skarb! To jest ta krypta!
Jakie przewidujesz jeszcze niespodzianki, Bubba?
No cóż, w pojedynku na inteligencję na pewno bym wygrał z tym potworem, ale zdaje się, że on woli prymitywne metody walki.
Dlaczego mu nie przyłożysz, Bubba?
Mam stosować siłę? Ja nie umiem się już bić.
Stało się coś okropnego. Bubba stracił prymitywny instynkt obronny.
Nie całkiem straciłem.
To straszne! On swoimi pazurami porozdziera chłopców na paski.
Niewątpliwie.
Bubba, dokąd ty się wybierasz?
Nie przepadam za zabawą w berka z potworem. Wolę zabawę w szukanie skarbu.
Mamy tak zostawić chłopców?
Tłumaczy to teoria Kwarwina. Przeżywają najsilniejsi.
Mają zginąć?
Tak, na tle nieskończoności wszechświata i problemów naszej planety to tylko drobiazg. W tej chwili ważna jest tylko sprawa odnalezienia skarbu.
Ty bezduszny kaczorze! Ty nie masz już serca! Nigdy nie sądziłem, że to powiem, ale wolałem dawnego Bubbę.
Ależ panie McKwacz, ja to dla pana robiłem. Myślałem, że dla pana liczy się tylko bogactwo.
Bogactwo nie zastąpi mi rodziny, a tylko z nią jestem szczęśliwy. I byłbym o wiele szczęśliwszy, gdybyś się stał taki jak dawniej, nieobliczalny, głupiutki, ale zdolny rozprawić się z tym potworem.
Jest na to jeden sposób. Przywrócić moją inteligencję. Wówczas wrócę na łono pańskiej rodziny. Żegnaj, drogi geniuszu.
Buba wraca! Buba, kluba!
Pomóż mu, Buba, pomóż!
Buba, duża siła!
Patrzcie, chłopaki, Bubba znokautowany!
Niespodzianka!
Wiedziałem, że dasz sobie z nim radę.
Wujaszku, wujaszku! Zobacz, co tutaj jest!
Co? To ma być ten skarb?
Widocznie dla starożytnych Pinków nim był. To historia ich cywilizacji. Tu jest narysowane, jak stawali się coraz bardziej inteligentni, zatracali instynkt samozachowawczy i nie umieli się bronić przed większymi od siebie.
Tak, i na pewno dbali tylko o to, co mogli zdobyć, nie o swoich bliźnich.
Nie jest to zbyt cenny skarb, ale na pewno ma swoją wartość.
Znaleźliście skarb!
Znaleźliśmy go dla was. Może wyciągniecie jakieś wnioski z błędów Pinków.
Proszę, wodzu, z tej księgi dowiecie się, że Pinkowi wcale nie byli tacy mądrzy.
Sami do tego dojdą. Ja wiem, że moim skarbem jest rodzina.
Jak to dobrze, że wreszcie możemy się bawić z naszym Bubbą. Tak, tak. O-o! Wygląda na to, że Bubba znów wziął się do czytania.
Bubba, znowu włożyłeś ten głupi kask?
Nie, Buba nie czyta. Buba koloruje.
Uff, nie jest on geniuszem, ale takim go kochamy.